Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na nową serię. Będzie to seria pod tytułem Moja druga ciąża. I tak troszeczkę niestandardowo, bo będziemy zaczynać od 22 tygodnia. Tak, jestem w 22 tygodniu ciąży, więc sama nie wiedziałam, czy zaczynać taką serię, czy się opłaca, czy w ogóle ktoś będzie chciał oglądać tak od połowy ciąży, no ale zobaczymy, jeżeli będą chętni, to będą oglądać, a jeżeli nie, no to będę miała sama dla <laughs> siebie te filmiki, więc zapraszam Was do oglądania. Jeszcze zacznijmy od tego, że od pierwszego tygodnia do tygodnia 22 nie miałam żadnych objawów. Może miałam 2 albo 3 takie dni, że troszeczkę mnie mdliło na niektóre rzeczy, jak patrzyłam, ale nie było żadnych wymiotów ani nic, więc moje samopoczucie było rewelacyjne. I dzisiaj mamy dokładnie 22 tydzień i 3 dni. I moje samopoczucie się nie zmieniło, czuję się dobrze, może częściej po prostu chodzę do ubikacji, ale tak to jest bez zmian, więc dla mnie to jest na plus. Brzuszek rośnie, muszę Wam powiedzieć, że jest, nawet nie wiem, czy nie ciutkę większy niż w pierwszej ciąży, ponieważ pytam się pani ginekolog i mówiła, że tak może być, ponieważ mięśnie już nie podtrzymują tak dzidziusia jak wcześniej. Więc tak, twarz dziecka już jest uformowana, nawet na USG czasami możemy już poznać, do kogo dziecko jest podobne, czy do mamy, czy do taty, czy może do kogoś bliskiego, typu babcia, dziadek. I ja jeszcze może tak za bardzo podobizny nie widzę, troszeczkę przypomina mi Ignasia, ale nie wiem, czy takie uprzedzenia, czy taka prawda. Co tam jeszcze? Włoski już na głowie są, pojawiają się, teraz są jeszcze coraz bardziej wyraźniejsze, brwi i chyba rzęsy teraz też rosną. I dziecko jest już wielkości bakłażana, więc jest całkiem spore. Mierząc od główki do stópek, mierzy około 28 cm i waży niecałe pół kilograma, tak około 450 gram. Więc tak, ostatnio byłam właśnie też na wizycie, wszystko jest ok. Pani mi jeszcze nie mówiła, ile dziecko waży, tylko tak mówię Wam książkowo, jak powinno być. I coś jeszcze? Coś jeszcze miałam Wam powiedzieć na ten temat? Niech ja się zastanowię. Tam może być słychać Ignasia, ponieważ bawi się autkami z Zuzią i z moją mamą, a ja mam chwileczkę wolnego, więc mogłam nagrać. Jeżeli jeszcze chodzi o wyniki, bo teraz tak zerknęłam, co jeszcze Wam nie powiedziałam, to moje wyniki ostatnio były takie na normie, morfologia była już taka na granicy. W pierwszej ciąży miałam też anemię, mam nadzieję, że teraz nie będzie, chociaż już mało brakuje, zobaczymy. I jeszcze za dwa tygodnie idę zrobić pomiar właśnie glukozy, zobaczymy, czy nie mam cukrzycy ciążowej, ale to będę Wam dawała znać na bieżąco, bo to będzie około 24 tydzień, bo od tego tygodnia właśnie robi się takie badania, więc jeszcze to się okaże.
Kolejną wizytę mam za jakieś 2 tygodnie. Ogólnie chodzę tak co 2-3 tygodnie na wizytę sprawdzać, co tam z maleństwem, czy jest wszystko ok i ze mną. Witaminy biorę. Brałam też folik od pierwszych tygodni. I tak, ale witaminy jakie biorę pokażę Wam w kolejnych filmikach, ponieważ tutaj do rodziców wzięłam tylko jeden listek, nie brałam całego opakowania, a teraz zbytnio nie pamiętam witamin, ponieważ są inne niż w pierwszej ciąży. W pierwszej ciąży brałam Femibion, jeżeli kogoś to interesuje. Naprawdę są to bardzo dobre witaminy, ale teraz stwierdziłam, że spróbuję jakichś innych. Chyba składem za dużo się też nie różnią, więc tak. Więc Wam pokażę. Jeżeli chodzi jeszcze o moją pielęgnację, to na razie smaruję się zwykłym balsamem. Rozstępy są jeszcze po tamtej ciąży troszeczkę, więc ciężko mi też określić, czy wychodzą nowe, czy to są po prostu tamte stare. Więc tak, to chyba na tyle. Za chwileczkę jeszcze możecie zobaczyć, jak wygląda mój brzuszek w 22 tygodniu. A więc brzuszek wygląda tak, jak możecie zobaczyć, jest już zaokrąglony, widać go dobrze. I tak. I tak jak mówiłam wcześniej, dziecko jest już wielkości bakłażana. Ok, to by było na tyle. Te filmiki ogólnie będą takie króciutkie. Każdy filmik będzie miał tak po 3-4 minutki. Będę mniej więcej mówiła, co u mnie słychać. A jeżeli wy jesteście mamuśkami, jesteście też w ciąży albo byłyście, to koniecznie polećcie mi jakiś dobry balsam, właśnie żeby dobrze nawilżał, był właśnie taki dobrze skoncentrowany, żeby dostarczał mojej skórze dobrego nawilżenia. Ok, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, buziaki i do następnego filmiku.